To muszę uwiecznić. To jest hardcore. Dostarczam paczkę do domu, chyba, nie wiem, do leśniczówki. Jadę już kilometr w głąb lasu i poruszam się leśną drogą. Fajnie tu jest. Latem miło spędzać tu czas, ale zobaczcie tu te kolejny. Jak można mieszkać w środku lasu? No, nie ma... Tu taka, nie wiem, 10-metrowa przepaść. Można się fajnie poturlać w dół. No nie, może nie, ale bo drzewa chronią, ale niesamowite. No a tu teraz zjeżdżam sobie w dół. To jest hardcore. To jest normalnie hardcore. No nie wiem. 3 kilometry środkiem lasu, no to jest... Podziwiam tych ludzi. I tu normalnie są domy. Domy, gospodarstwa. Nie wiem, chyba jadę do jakiejś leśniczówki. Aj. No 10 na godzinę to więcej się nie da. A jak przysypię, to normalnie... No nie wiem. Z helikoptera chyba zrzucają chleb. No, tu normalnie są domy. Ja kręcę. Niezła jazda, a ja jeszcze mam pół kilometra. Ja kręcę normalnie. Podziwiam tych ludzi. A gdyby miała tu, powiedzmy, karetka dojechać, no to jest normalnie wyzwanie. No nie wiem, to już helikopter tu ląduje, albo wciągają człowieka na linię do środka. Helikopter zawiśnie nad drzewami. Oj, fajnie. Tu trzeba chyba mieć terenówkę. Jakby tak syknęło z pół metra, no to nie ma wyjazdu.
Jadę tutaj, no już będzie 3 minuty. Wcześniej nie nagrywałem, ale nagram jeszcze wam podróż powrotną. Normalnie to jest ekstremalne przeżycie. I tutaj jest taki przechył. Wow. Wow. Nieźle. <laughs> Jak ja kocham adrenalinkę. Ale wytrzęsie mi. Normalny, naturalny masaż tyłka. Jedziemy dalej. Jest, jest, dalej, dalej. Normalnie życie. Życie wraz z naturą. No nie wiem, tu chyba niedźwiedzie podchodzą pod okno, wilki. Fajnie. Super sprawa. No już się zbliżam. Zbliżam się, to jeszcze nie to. Ja kręcę. Normalnie tu ludzie. Przystanek Alaska. Jadę już ponad 4 minuty. Moment, moment, bo muszę sprawdzić na GPS-ie, czy się zbliżam, czy... Czekajcie, tu chyba to jest to. Tu jest jakiś domek. Nie wiem, czy to tu. Aj, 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 aj. No to chyba tu. Moment. Tam jakaś pani idzie na spacerku. Tu cofamy. Kamera. Coś tam widzę. To najlepiej na lusterka. Idą państwo z psem. Czekajcie. Będzie tu chyba. Dobra. No tu. Jedziemy, jedziemy. Wow. Zmieszczę się. No muszę. No to jest wyzwanie. Aj, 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 aj. No to jest to właśnie. To jest ten dom. Wow. GPS mi pokazuje, że właśnie się do niego zbliżam.
Tu jest, tu. Ja kręcę. Normalnie mistrz. Mistrz kierownicy. Jestem, widzicie, widzicie tę grupeczkę? Wow. Nieźle. Wow. Dobra, to na razie.